Dzień dobry. Zobaczcie, wygląda tak, jakby te ptaszki były na pierwszym planie, a te ciemne smugi na drugim planie w tle. A jest zupełnie odwrotnie. Słuchajcie, co no ja chciałem wam powiedzieć. Zapomniałem o pewnej rzeczy. Popatrzcie, jakie wielkie plamy na górze i jedna po lewej niżej. Zapomniałem wam powiedzieć o jednej rzeczy, bo nasz kolega Arcki wygrzebał niedawno film, który był kiedyś, no i pewnie jest nadal u dziada na kanale. Dziada kanał wielu z was zna. No i miałem wam polecić ostatnio ten film do obejrzenia i zapomniałem, więc robię to teraz. Link macie pod spodem oczywiście. No, a my w następnym odcinku prawdopodobnie pociągniemy dalej temat zajączków na samolotach, tak? I przyjrzymy się różnym samolotom przelatującym w różnych odległościach od Słońca. To ja tyle chciałem powiedzieć. Dziękuję serdecznie i pozdrawiam Was bardzo, bardzo. Pa.